Widzowie, w nowym odcinku z Fortnite'a i dzisiaj gramy w reaktywację Ranked. No i lecimy. Gdzie lecimy? Na Adobe Adobes?
Nie.
O kurna, coś w pierwszym miejscu. Okej. Tylko że my gramy na elicie.
No i w dupie to mam.
Dobra. <laughs>
Ja dzisiaj na elicie soro zrobiłem karabinem 4 kile, nie?
Ile kurna?
Akakiem szarym. Brat miał pompy, wszystko, kewa, nie? A ja go akakiem porobiłem.
A ile ty masz procent?
30. Brat mi na domek przyleciał.
Ja mam mota już.
A ja mam pompę.
No. Chłopy już nawalają.
48. Dead. Zabiłem.
No chłopa! A i on mi dał starym pistolecikiem ze 100 hapa.
Zostaw mnie? Zostaw mnie? <laughs> Wypierdal. Ej. Wywalaj. Wywalaj, nie leć tu.
Ja lecę tu. Bo myślałem, że tu już typo jest. A. Ja dupę.
100 white'a wyrwał i on nie zdechł, nie?
To pewnie ma jeden hapa.
Nie, on wyrwał 124 white'a, nie?
Aha.
Syfonu na reloadzie nie ma, żeby nie było.
Fortnite.
Nice. Laseruj go.
Już mi zniknął.
Kroki mam. <laughs> Instant karma, nie? A.
Zapomniałem, żebyście zostawili suba i lajka na tym kanale. To teraz mówię.
Zielony murzyn!
Co kurwa?
<laughs> Brat się tak nazywa.
Zielony murzyn.
<laughs> Zielony murzyn.
A, no to jaka jest kurna szansa na reaktywację na pompę? Ja mam pytanie.
Dużo.
No chyba nie właśnie.
<clears throat> Mniejsza niż na spadzenie.
No. DMR, no ja nie.
Braty!
A my mamy jednak.
A!
Co się kurna wydzierasz? No i chłop ma.
Brat przed sekundą wylądował i on ma wszystko, nie?
No tak samo jak ten chłop.
Taka czarna.
A brat ma koronkę!
Kurna, jak ja takich ludzi nie mam. A! A, bo tu jest...
Kolega musi się zaopatrzyć w okulary, nie? Kolega musi się w okulary zaopatrzyć. Jak on okularów nie kupi, to on do końca życia ślepym będzie.
Na mnie stryjo, chłopie.
Jakbyś widział, co tam było, to tobie by, nie wiem. What the fuck?
Ej, zero, ten zero, chłopie. Dawaj go.
Mega zero, nie? <laughs>
No wyrwał 95. Z tego co widziałem.
Ja mu dałem 130, nie?
A, no to fajnie. No. Chyba że ja jestem jakiś ślepy i nie wiedziałem po prostu.
Albo ja mu dałem 30 i pokazało, że...
A! Wyrwałem, nie wiem co.
Brat kampi się.
Fajnie.
Nie, nie, no on spami. Matsa nie mam.
Dobra, wywalam.
Dobra.
No ja nie mam gdzie wylądować tak naprawdę.
Luz.
A! Mhm. Co ja z mitycznego czegoś wyrwałem, kurwa.
No zero mam. I don't have mats. I tu duo jest, nie?
Ja uciekłem.
Kocham ludzi, nie?
Czemu?
Brat ogólnie chyba był przy barierze, bo on z dupy ze strefy wyszedł. Oh, before you gdzie jest gdzieś wcześniej zrzut. Ja nawet tam nie dolecę. Nie?
Gdzie?
Na zrzut.
A co jest jakiś cud w ogóle na mapce? Tam.
No właśnie jeden. Którego pewno zaraz nie będzie, nie?
Chodź! No.
Ale gdzie... O, pompa!
Dobra, jak my...
Ona bije 30 metrów.
Ej, chłopie, jak my dostaniemy, kurna, na plus w tej gierce, to ja się zasram.
Kewka zawodu. To nie może na plus.
No, stary, dwa kile.
Plus jeden, dobra.
No dobra, no. Gdzie ja pompy w tej gierce nawet nie miałem. No dobra, miałem Havoka przez ile? Przez 15, przez 5 sekund.
To jest jedyne, co ja miałem.
Ten śladowca walony.
Jestem ze śladowca walony.
Nawet go nie trafiłem. A oni tu walczą, czas na tutaj.
Pompa! Chociaż jednostrzałowa.
Stary, oni już walczą?
Cześć.
Bóg jest jeszcze się stanie. Zawsze, zawsze, zawsze działa. Dobra, brat się we mnie.
O.
Wylazłem z tego gówna cały. Jeszcze złapał heavy.
Ja. Dzień dobry.
I say that po to.
Ja. I nagle tak dostajesz heavy sniper w heada. <laughs> I to tracisz.
A do side ja tam chowa ja mogłem to
No ja mam tą prime pompę.
No to ja mam tą gównianą.
Tam nową też. No ona, stary chłopie, ona bije po 40 damage.
Stary, ja bratu z szarej walnąłem, nie wiem. Szkoda mówić, nie? Trzy. Chyba go zabiłem, nie wiem. Pięć hitów z tej pompy. To jest jakieś gówno. O, lepsza pompa. Kubuś.
No. Ja. Ja pierdolę, moje usy.
What the fuck?
Moje usy, ja pierdolę. A to jest wygrana gierka, chłopie.
Aby wyrwał ślepę.
26 white'a, wklejam się w tego typa.
A to?
Dobra, jak on będzie mieć pompę, to ja się zesram.
Gdzie on jest?
Tu. Ja pindolę, prawie.
<laughs> Cię prawie zabił.
No ja.
O, perfekcyjnie. Medikit. Brat tu się wkleja, ale to takie dwóch ziotków, to jest taktikalem, nie? <laughs> Jeden na umywalce, drugi na pisuarze. Ej, chodź, bo tutaj się nawala. Ją.
Daj leczenie z niego.
A ja wyrywam, bo jakiś brat nawala cały czas.
Aha, aha.
Wyrwie headshot snajper i się opamięta.
On może wyrwać. A, dobra, weź się zabij.
330. 331. Ten spamer walony. Zdech, dawaj się wklejamy.
Gdzie?
No w tego bratka. Tylko on będzie kataną pewno spamił. Ta. A!
A.
Uciekaj. Uciekaj, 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 uciekaj.
Aha.
A. Mi to przy ściany, nie? On tam jest, no. A bo ja do ciebie muszę dać, bo ja zdechnę.
Czemu?
No bo jest. A, no ja i tak zdycham, nie?
Ja mogę ci meda rzucić i jednego minisa.
No to rzucaj.
To jest moje całe leczenie, chłopie.
O, to ja nic nie mam też. Chodź, pokażę ci kampę. I się tam najwyżej zakampimy.
Top 10.
Ile masz ammo do pompy?
88. Ej, dawaj na rzut!
Dobra, to ty ratuję po miniski się wróciłem. Żebym ja laseru nie wyrwał. Jakiś brat we mnie się wkleja!
Już lecę pomóc.
Poczekaj, ja lecę po lucik, bo ja mam szarego taktikala.
Tu wszystko leży. A, chciałem ci to zaedytować.
Nie no, gówno lutnie. Daj temu do pompy.
Ja pierdolę, nie mogę edytować kuna. Ammo do pompy mówisz.
No.
O, ja pierdolę.
I like takich ludzi, nie?
No.
Życie jest już.
Bo na boksy gra.
A solo jest za nami, to jest solo, stary. A. A! Cheater!
Ja meda ci mogę rzucić. A,
Nie, nie. Ja wywalam, stary.
A, Dobra, jak tacy ludzie grają w tą grę, no. Trzeba być naprawdę jakiś.
Żyj, żyj, żyj. Chodź na automat, stary.
Ja takich ludzi nienawidzę w tej grze.
Full automat jest.
Tak?
Może nie full, ale dużo rzeczy jest. Jeszcze nikt nie praktycznie nie. Nie niszcz, nie niszcz, nie niszcz, nie niszcz.
Nie.
Brać medal? Ale dobra. Biorę.
Jak będziemy grać na medy, które to jest zone? Ósmy, cztery zony jeszcze przetrwać. I ja mam, chłopie, cztery medy.
Brat pode mną.
Ja mam cztery medy, chłopie. Duo.
Gdzie oni są?
Nie wiem właśnie. Na drzewie.
A! Nad nami! Zero. Dead. Góra. Wybilduj się. Niszcz siatkę i on spami.
Ja pierdolę.
Standardowi ludzie Fortnite.
No Jezu, on może?
A chyba właśnie nie może. A! Podmienił mi ścianę za one shota heavy sniper. Wywalamy.
Gdzie? Uciekam.
Impuls mnie nie wybił. Impuls mnie nie wybił. Gonią mnie, a...
Była na solo.
Nie chce mi się grać w tę grę.
A! No to fajnie. Jo, naprawdę. Dobra, widzowie.
Ten na dole greedy tańczy.
Ja z wami się żegnam, więc narka.
40.